To podcast naukowe, artykuły czytane w całości nie do końca profesjonalnie. Ja jestem Artur. Wypadałoby wrócić do modnych bzdur, tak jak obiecałem. Zaczepimy o rozdział 5 i Bruno Latoura, który nie planowałem wcześniej, a zobaczyłem, że jest krótki i szybki, więc stwierdziłem, że warto zajrzeć. Latoura kojarzę jako chyba w porządku pisarza humanistę, ale no dostało mu się za teorię względności, więc z ciekawości, z własnej ciekawości zajrzę do Latoura właśnie. A potem przejdziemy do końcówki książki i co tam było o twierdzeniu Gödla chyba. No ale to za chwilę nas czeka. Podcast jest do znalezienia na dowolnej aplikacji podcastowej, przynajmniej tak myślę i tak mam nadzieję. Jeśli ktoś chciałby się dołożyć do utrzymania podcastu, to jest w opisie podcastu link do ko-fi.com. A wymyśliłem jeszcze taką inną rzecz, to znaczy, że jeśli ktoś czułby się niezręcznie z przekazywaniem pieniędzy, to można też kupić mi bon na książki. Dałem też link do opisu podcastu i na Facebooku artykułów naukowych. No, i tak pewnie wydałbym te pieniądze na książki, więc po co tutaj jakieś kroki pośrednie robić? Można tak właśnie mnie wspomóc i sobie jakieś tam książki wtedy kupię i będę szczęśliwy. No i cóż, zachęcam oczywiście do polecania tego podcastu innym osobom, tak żeby więcej osób poznało podcast, a w drugiej kolejności też wiedzę w tym podcaście, która mam nadzieję, że jest na tyle szeroko rozpościerająca swoje skrzydła, że powinna zainteresować przynajmniej któreś z odcinków powinny trafić do każdego. <laughs> Przynajmniej może to jest trochę na wyrost powiedziane, ale od tkanin Kanga w Afryce przez jemiołę aż do częstych tutaj tematów językowych. No dobra. Modne bzdury Sokala i Bricmonta. Rozdział 5. Bruno Latour.
Socjolog nauki Bruno Latour jest dobrze znany jako autor książki La Science en Action, którą krótko analizowaliśmy w czwartym rozdziale. Znacznie mniej znana jest jego krótka semiotyczna analiza teorii względności A Relativistic Account of Einstein's Relativity, w której tekst Einsteina jest odczytany jako wkład do socjologii delegacji. Jest to Bruno Latour, tytuł już padł, z 1988 roku. W tym rozdziale przeanalizujemy tę interpretację teorii względności i wykażemy, że jest ona doskonałą ilustracją trudności, z jakimi musi się liczyć socjolog, który usiłuje zanalizować treść teorii naukowej, której nie rozumie. Latour uważa swój artykuł za rozwinięcie silnego programu w socjologii nauki, wedle którego treść dowolnej nauki jest dogłębnie społeczna. Według Latoura silny program przyniósł pewne sukcesy w naukach empirycznych, ale nie matematycznych. Narzeka, że wcześniejsze socjologiczne analizy teorii względności Einsteina pomijały matematyczne aspekty tej teorii i nie wskazały, w jakim sensie o teorii względności samej w sobie można powiedzieć, że jest teorią społeczną. Dla większej zwięzłości nie będziemy tutaj wnikać w socjologiczne wnioski, jakie wyciąga Latour z analizy teorii względności, a tylko wskażemy, że jego rozumowanie podważają podstawowe błędy w rozumieniu tej teorii. W swojej analizie Latour oparł się na semiotycznym odczytaniu popularnej książki Einsteina Relativity: The Special and the General Theory z 1920 roku. Po dokonaniu przeglądu takich pojęć semiotycznych jak wysuwanie i wycofywanie narratorów, Latour próbuje zastosować je do szczególnej teorii względności Einsteina, ale w swych rozważaniach błędnie rozumie pojęcie układu odniesienia w fizyce. Z tego powodu konieczna jest krótka dygresja. W fizyce układ odniesienia to schemat przypisywania zdarzeniom współrzędnych w przestrzeni i w czasie x, y, z, t. Na przykład zdarzenie w Nowym Jorku można określić, mówiąc, że zaszło na rogu 6 Alei X i 42 ulicy Y na wysokości 30 metrów nad ziemią Z w południe 1 maja 1998 roku T. Ogólnie mówiąc, układ współrzędnych można sobie wyobrażać jako sztywny układ wzajemnie prostopadłych prętów pomiarowych i zegarów, które razem pozwalają przypisać współrzędne gdzie i kiedy każdemu znaczeniu. Ustalenie układu odniesienia wymaga wielu arbitralnych decyzji, na przykład gdzie umieścić początek układu, w tym wypadku róg zerowej alei i zerowej ulicy na poziomie ziemi. Jak skierować osie, tutaj wschód-zachód, północ-południe, z dołu do góry i od jakiej chwili liczyć czas, tutaj od północy 1 stycznia zerowego roku.
Ta dowolność jest jednak raczej banalna, w tym sensie, że gdybyśmy inaczej wybrali początek układu i ustawienie osi, za pomocą stosunkowo prostych wzorów moglibyśmy przeliczyć współrzędne w jednym układzie na współrzędne w drugim. Ciekawsza sytuacja powstaje, gdy rozważamy dwa układy, które poruszają się względem siebie. Na przykład jeden układ odniesienia może być związany z Ziemią, a drugi z samochodem jadącym z prędkością 100 metrów na sekundę na wschód względem Ziemi. Historia nowożytnej fizyki od czasów Galileusza to w znacznej mierze historia problemu, czy prawa fizyki mają taką samą postać w obu takich układach odniesienia i z jakich równań należy korzystać, by przejść od jednego zbioru współrzędnych x, y, z, t do drugiego x', y', z', t'. Teoria względności Einsteina dotyczy właśnie tych dwóch zagadnień. W pedagogicznych prezentacjach teorii względności układ odniesienia często luźno utożsamia się z obserwatorem. Dokładniej mówiąc, układ współrzędnych można utożsamić ze zbiorem obserwatorów, po jednym w każdym punkcie przestrzeni, którzy pozostają w spoczynku względem siebie i są wyposażeni w odpowiednio zsynchronizowane zegary. Należy koniecznie zauważyć, że ci obserwatorzy nie muszą być ludźmi. Układ odniesienia można z powodzeniem skonstruować wyłącznie z maszyn, tak jak to się obecnie rutynowo czyni w eksperymentach z cząstkami elementarnymi o bardzo dużej energii. W rzeczywistości układu odniesienia wcale nie trzeba konstruować. Można sobie wyobrazić, że jest on związany z poruszającym się protonem biorącym udział w zderzeniu o bardzo dużej energii. Przypis. Opisując zderzenie dwóch protonów w układzie odniesienia związanym z jednym z nich, można dowiedzieć się wielu ważnych rzeczy o wewnętrznej strukturze protonu. Koniec przypisu. Powróćmy do tekstu Latoura. W jego analizie tkwią trzy błędy. Przede wszystkim jego zdaniem teoria względności zajmuje się względnym położeniem, a nie ruchem różnych układów odniesienia, a przynajmniej tak stwierdza w poniższych fragmentach. Cytat. Będę korzystał z następującego rysunku, na którym dwa lub więcej układy odniesienia oznaczają różne położenia w przestrzeni i czasie. Strona 6. Niezależnie od tego, jak daleko wydeleguję obserwatorów, wszyscy prześlą mi z powrotem sprawozdania, które można ze sobą porównać. Strona 14. Albo utrzymujemy absolutną przestrzeń i czas, a wtedy prawa natury są różne w różnych miejscach. Strona 24.
Jeśli przyjmiemy dwie teorie względności, szczególną i ogólną, to wzrasta liczba nieuprzywilejowanych układów, które można odwiedzić, zredukować, zebrać i połączyć. Obserwatorzy mogą zostać wydelegowani do większej liczby miejsc w dziedzinie wielkości nieskończenie dużych, kosmos, i nieskończenie małych, elektrony, a przesyłane przez nich wyniki będą zrozumiałe. Książka Einsteina z powodzeniem mogłaby nosić tytuł Nowe instrukcje dla podróżników powracających z odległych, odległych wypraw naukowych. Strony 22-23. I koniec cytatów. Ten błąd można zapewne przypisać brakowi precyzji cechującemu styl Latoura. Drugi błąd, naszym zdaniem poważniejszy, jest związany pośrednio z pierwszym i polega na pomieszaniu pojęć układu odniesienia w fizyce i aktora w semiotyce. Cytat. Jak można rozstrzygnąć, czy przeprowadzane w pociągu obserwacje zachowania spadającego kamienia są zgodne z obserwacjami tego samego kamienia czynionymi z peronu? Jeśli istnieje tylko jeden, a nawet dwa układy odniesienia, to problem ten nie ma rozwiązania. Rozwiązanie Einsteina polega na wprowadzeniu trzech aktorów, jednego w pociągu, drugiego na peronie i trzeciego, autora lub jego reprezentanta, który usiłuje porównać zakodowane rezultaty obserwacji przesłane przez dwóch pozostałych. Strony 10-11. Koniec cytatu. W rzeczywistości Einstein nigdzie nie rozważa trzech układów odniesienia. Przekształcenie Lorentza pozwala ustalić związek między współrzędnymi zdarzenia w dwóch układach odniesienia bez konieczności odwołania się do trzeciego. I przypis? Przypis, tak. Przy okazji warto odnotować, że Latour błędnie skopiował te równania. Zamiast v do kwadratu przez c do kwadratu w liczniku ostatniego równania powinno być v przez c do kwadratu. Koniec przypisu. Latour najwyraźniej sądzi, że ten trzeci układ ma zasadnicze znaczenie z fizycznego punktu widzenia, gdyż w przypisie stwierdza, cytat: Większość trudności związanych z dawną historią zasady bezwładności wynika z istnienia tylko dwóch układów odniesienia. Rozwiązaniem jest zawsze wprowadzenie trzeciego układu, który zbiera informacje z pozostałych dwóch. Strona 43, koniec cytatu. Nie tylko Einstein nie wprowadza trzeciego układu, ale również w mechanice Galileusza i Newtona, do której prawdopodobnie mają odnosić się słowa o dawnej historii zasady bezwładności, nigdy nie pojawia się trzeci układ. I jeszcze przypis. Andy Merwin słusznie wskazuje, że w niektórych matematycznych wywodach w teorii względności porównuje się wyniki uzyskane w trzech lub więcej układach odniesienia. To jednak nie ma nic wspólnego z trzecim układem, który zbiera informacje z pozostałych dwóch, o jakim pisze Latour. Koniec przypisu.
W tym samym duchu Latour kładzie ogromny nacisk na rolę ludzkich obserwatorów, których opisuje w terminach socjologicznych, ewokując rzekomą, cytat, obsesję Einsteina na punkcie przesyłania informacji za pomocą transformacji bez deformacji, jego namiętność do precyzyjnego porównywania rezultatów pomiarów, jego paniczny lęk, że wysłani obserwatorzy mogą zdradzić, mogą chcieć zachować przywileje i przesłać sprawozdania, których nie będzie można wykorzystać do rozszerzenia wiedzy, jego dążenie do zdyscyplinowania wydelegowanych obserwatorów i przekształcenia ich w niezależne elementy aparatury, które nie robią nic poza obserwowaniem wskazówki i podziałki. Strona 22, koniec cytatu. Jednak dla Einsteina obserwatorzy są tylko dydaktyczną fikcją i z powodzeniem można ich zastąpić aparatami. Nie ma też żadnej konieczności ich zdyscyplinowania. Latour pisze również, cytat, wydelegowani obserwatorzy są zdolni wysyłać porównywalne sprawozdania, ponieważ są całkowicie zależni, a nawet głupi. Jedyne, czego się od nich wymaga, to by pilnie i uparcie śledzili wskazówki swych zegarów. To cena, jaką trzeba zapłacić za wolność i wiarygodność autora. Strona 19, koniec cytatu. W powyższych cytatach oraz w pozostałej części pracy Latour popełnia jeszcze trzeci błąd. Podkreśla rzekomą rolę enuncjatora, autora, w teorii względności. Jednak ta idea opiera się na pomyleniu zabiegów dydaktycznych Einsteina z samą teorią względności. Einstein opisuje, jak można dokonać przekształcenia współrzędnych zdarzenia z jednego układu odniesienia do drugiego za pomocą transformacji Lorentza. Żaden układ odniesienia nie jest wyróżniony, a w fizycznej sytuacji, którą opisuje autor, Einstein, w ogóle nie istnieje, a tym bardziej nie konstytuuje układu odniesienia. W pewnym sensie można powiedzieć, że socjologiczne nastawienie Latoura sprawiło, iż nie zrozumiał jednej z podstawowych zasad teorii względności, która głosi, że żaden układ współrzędnych nie jest uprzywilejowany. Następnie Latour wprowadza bardzo sensowne rozróżnienie między relatywizmem i relatywnością, teorią względności. Zgodnie z koncepcją relatywizmu wszystkie punkty widzenia są subiektywne i nie można ich pogodzić. Natomiast według teorii względności współrzędne czasoprzestrzenne zdarzeń można w jednoznaczny sposób przekształcać przy zmianie układu odniesienia. Dalej jednak twierdzi, że zasadniczą rolę w teorii względności odgrywa enuncjator, którego opisuje korzystając z terminów socjologicznych, a nawet ekonomicznych. Cytat.
Dopiero gdy weźmiemy pod uwagę zysk enuncjatora, wtedy odsłania się głębsze znaczenie różnicy między relatywizmem i relatywnością. To enuncjator ma przywilej zbierania wszystkich opisów wszystkich scen, na które delegował swych obserwatorów. Powyższy dylemat sprowadza się do walki o przywileje, o to, kto będzie dyscyplinował potulne ciała, jakby powiedział Foucault. I dalej jeszcze bardziej surowo. Cytat. Walka przeciw przywilejom w ekonomii i w fizyce jest dosłownie, a nie metaforycznie taka sama. Kto skorzysta, i tu jeszcze przypis, zauważmy, że Latour, podobnie jak Lacan, nalega tu na dosłowną interpretację porównania, które można w najlepszym razie uznać za luźną metaforę. Koniec przypisu. Kto skorzysta z wysłania tych wszystkich delegowanych obserwatorów na perony, do pociągów, do promieni światła, na słońce i gwiazdy, do wind poruszających się z przyspieszeniem i zakątków kosmosu? Jeśli relatywizm jest słuszny, to każdy z nich ma takie same korzyści jak wszyscy pozostali. Jeśli natomiast słuszna jest relatywność, teoria względności, to jeden z nich, czyli enuncjator, Einstein lub inny fizyk, będzie w stanie zgromadzić w jednym miejscu w swoim laboratorium dokumenty, sprawozdania i wyniki pomiarów przesłane przez delegatów. Strona 23. Koniec cytatu. Ten ostatni błąd ma duże znaczenie, ponieważ socjologiczne wnioski, które Latour chce wyciągnąć ze swej analizy teorii względności, są oparte na uprzywilejowanej roli, jaką przypisuje enuncjatorowi, co z kolei wiąże się z jego pojęciem ośrodków obliczeń. I tutaj przypis, to pojęcie wywodzi się z socjologii Latoura, koniec przypisu. Ostatecznie można stwierdzić, że Latour miesza pedagogiczny wykład teorii względności z naukową treścią samej teorii. Jego analiza popularnej książki Einsteina mogłaby w najlepszym razie wyjaśnić pedagogiczną i retoryczną strategię twórcy teorii względności. To oczywiście interesujący pomysł, ale znacznie skromniejszy niż wykazanie, że teoria względności sama w sobie jest dogłębnie społeczna. Jednak owocna analiza zabiegów pedagogicznych wymaga znajomości teorii, by odróżnić w tekście Einsteina retoryczną strategię od fizycznej treści. Analiza Latoura jest całkowicie błędna z powodu niezrozumienia teorii, którą Einstein próbuje wyjaśnić. Zauważmy również, że Latour z pogardą odrzuca komentarze uczonych o jego pracy. Cytat. Po pierwsze, opinie uczonych o badaniach nauki nie mają większego znaczenia. W badaniach nauki uczeni są informatorami, a nie sędziami. Obraz nauki, do jakiego dochodzimy, nie musi przypominać tego, co naukowcy myślą o nauce. Koniec cytatu.
Z ostatnim stwierdzeniem można się zgodzić. Co jednak należy myśleć o badaczu, który kompletnie nie rozumie tego, co mówią mu informatorzy. Latour kończy swoją analizę teorii względności skromnym pytaniem. Cytat. Czy nauczyliśmy czegoś Einsteina? Twierdzę, że bez pozycji enuncjatora ukrytego w wykładzie Einsteina i bez pojęcia ośrodków obliczeń naukowe argumenty Einsteina są niezrozumiałe. Koniec cytatu. Postscriptum. Niemal równocześnie z opublikowaniem naszej książki we Francji, w amerykańskim piśmie Physics Today ukazał się esej fizyka N. Davida Mermina, w którym autor proponuje bardziej wyrozumiałe odczytanie artykułu Latoura o teorii względności i polemizuje, przynajmniej implicit, z naszą krytyczną analizą. Przypis? Nie, bez przypisu. W zasadzie Mermin powiada, że krytyka błędów Latoura w rozumieniu teorii względności nie jest trafna. Według jego wyjątkowo dobrze przygotowanej córki Liz, zajmującej się studiami kulturowymi już od paru lat, cytat, Latour chce zasugerować przekład formalnych cech rozumowania Einsteina do dziedziny nauk społecznych, w celu sprawdzenia, czego w ten sposób mogą dowiedzieć się uczeni zajmujący się tymi naukami i czego przedstawiciele nauk przyrodniczych mogą nauczyć się o przyjmowanych przez siebie założeniach. Próbuje on wyjaśnić teorię względności tylko w takiej mierze, w jakiej formalne, semiotyczne odczytanie teorii mogłoby być przeniesione do społeczeństwa. Szuka on modelu rozumienia rzeczywistości społecznej, który pomógłby rozstrzygnąć spory w naukach społecznych. Tam, gdzie chodzi o status i znaczenie obserwatora, relacje między treścią społecznej aktywności i kontekstem, używając jego terminów, oraz naturę wniosków i reguł, do jakich można dojść na podstawie obserwacji. Koniec cytatu. To tylko częściowo prawda. We wstępie do swej pracy Latour wymienia dwa cele. Cytat. Nasz cel jest następujący. W jaki sposób możemy, na nowo formułując pojęcie społeczeństwa, zrozumieć pracę Einsteina jako explicit społeczną? Związane z tym jest następujące pytanie. Czy i w jaki sposób możemy nauczyć się od Einsteina, jak badać społeczeństwo? Koniec cytatu. By nie przedłużać wywodu, powyżej zrezygnowaliśmy z przeprowadzenia analizy, w jakiej mierze Latour zrealizował swoje cele i ograniczyliśmy się do wskazania podstawowych błędów w rozumieniu teorii względności, które podważają oba te projekty. Skoro jednak Mermin postawił to pytanie, to rozważmy je. Czy Latour nauczył się z analizy teorii względności czegoś, co można byłoby przenieść do społeczeństwa?
Na czysto logicznym poziomie odpowiedź brzmi nie. Z teorii względności nie wynikają absolutnie żadne wnioski dla socjologii. Przypuśćmy, że jutro jakieś doświadczenie przeprowadzone w CERN wykaże, że zależność między energią i prędkością elektronu jest nieco inna niż przewidział Einstein. To niewątpliwie spowodowałoby rewolucję w fizyce, ale dlaczego u licha miałoby zobligować socjologów do zmiany ich teorii ludzkich zachowań? Oczywiste, że związek między teorią względności i socjologią może mieć w najlepszym razie charakter analogii. Niewykluczone, że gdyby Latour zrozumiał rolę obserwatorów i układów odniesienia w teorii względności, mógłby powiedzieć coś nowego o socjologicznym relatywizmie i pokrewnych problemach. Trzeba jednak zapytać, kto i do kogo mówi. Załóżmy dla dobra wywodu, że pojęcia socjologiczne użyte przez Latoura można zdefiniować tak precyzyjnie jak pojęcia teorii względności i że ktoś, kto dobrze zna obie teorie, mógłby sformułować pewną formalną analogię między nimi. Ta analogia mogłaby pomóc w wyjaśnianiu teorii względności socjologom znającym socjologię Latoura i w wyjaśnianiu socjologii fizykom. Ale jaki cel miałaby próba użycia analogii z teorią względności, by wyjaśniać socjologię Latoura innym socjologom? Nawet gdybyśmy przypisali Latourowi pełną znajomość teorii względności, i tutaj przypis, Mermin nie posuwa się tak daleko. Przyznaje, że tekst Latoura zawiera oczywiście wiele niejasnych stwierdzeń pozornie dotyczących fizyki teorii względności, które zapewne wynikają z błędnego rozumienia elementarnych pojęć teorii. Koniec przypisu. Nawet gdybyśmy przypisywali Latourowi pełną znajomość teorii względności, nie wolno nam założyć, że inni socjolodzy również dysponują taką wiedzą. W większości przypadków ich rozumienie teorii względności, o ile nie studiowali również fizyki, opiera się na analogiach z pojęciami socjologicznymi. Dlaczego zatem Latour nie wyjaśnia swych nowych pojęć socjologicznych, które pragnie wprowadzić, odwołując się bezpośrednio do socjologicznej wiedzy swych kolegów? To koniec tego krótkiego rozdziału o Bruno Latourze. Bruno Latour, jakby powiedział Francuz jakiś. No to taki ciekawy dość przykład niezrozumienia na kilku poziomach pomiędzy różnymi ludźmi. Ja sam byłem trochę zdziwiony, bo myślałem, że socjologia wiedzy, szczególnie z tym mocnym programem, dotyczy jakichś badań antropologicznych czy etnograficznych w obrębie pól naukowych, a nie rozczytywania dzieł naukowych. Ale nie wiem, może muszę to jakoś przemyśleć i doczytać, czym dokładnie jest Socjologia wiedzy. To Blur. Nazwisko Blura można kojarzyć z tym. No ale przy okazji też uzyskaliśmy dodatkowy kontekst do teorii względności, więc myślę, że nie był to czas stracony zdecydowanie. Może jeszcze z Latourem to wrócę kiedyś w podcaście, ale tak może. No, w każdym razie niech ten krótki odcinek będzie krótki. Do usłyszenia w kolejnym wydaniu artykułów naukowych.